Cześć, ja jestem Kaz i witam was w Guacamelee dwa w odcinku, w którym poszukamy mm, gitary, tak naprawdę to grobu przede wszystkim, a pewnej persony, która no niestety odeszła już z tego padołu, a która ma mm, która ma oczywiście gitarę naszego o, towarzysza z um, mariachi. Towards duck and cover. Just hold up and in the door away under desk and you'll be fine. No dobra, ale dobra, tu są jakieś groby. Gabriela, it may be silly, but I have a visit. Ale no to przecież... Dobra. Przecież jest jeszcze świat umarłych. Cześć Gabriela. Oh, Pancho guitar? I let Arturo borrow it I before past. Memory say serves, he likes hang out between town and fountain. Jestem takim chłopcem na posyłki, dobra. Mo, ym, town e, Fountain. Tam będzie kolejna persona, która może wiedzieć, co się stało z, e, z gitarą. Ty? Nie. Pokazałbym ci, jak się kopie piłkę, ale no. Nie jestem tu od tego. Dobra, wy się bijecie. Bawicie się przynajmniej, mam nadzieję. Okej, no tak, tak, tak. Uh, what I can say, I was just at the Mariachi Club, I went there to bring guitar him back. Okej, czyli cała droga a, zrobiona na nic, tylko po to, żeby dowiedzieć się, że gitara jest już e, z powrotem w środku. Tak, wiem, wiem, że została oddala, oddana. Oddawaj mi za to złociszcze, które macie, tysiąc golda, a, bajeczka. I mamy kolejną lokację zrobioną na sto procent. Teraz zostaje mi jeszcze Badlands, a, a Badlands to jest droga po prostu dalej. Czy jeszcze, a Inferino jeszcze będzie, In, Infierno. Mm, także jeszcze, no i El, tu, El Corazon. Tylko tu gdzie? A, dobra, tu jest to. Wiecie, jak się okaże, że mm, ja nie zdobędę całego klucza, dlatego że ostatni element na przykład będzie w Proving Grounds, do których nie mogę się tak naprawdę tymczasowo dostać. No ale dobra, lecimy do Bla-, Badlands, które, gdzie wejście do nich jest tu dosyć prosto ustawione, bo wystarczy biec cały czas w tym kierunku i bez problemu do niego się dostaniemy. Na dole byliśmy, te kurczakowe misje mamy chyba wszystkie zaliczone, tak naprawdę mamy też wszystkie umiejętności kurczaka, więc generalnie wszędzie, gdzie kurczak ma jakąś swoją funkcjonalność, to już byliśmy i będziemy zwiedzać sobie tutaj wszystko. Tu w ogóle jest tego, zobaczcie jak dużo. Pik... Co to jest? Pico de Gallo. Tu byliśmy, a tu byliśmy, tu jest skrzynia i tu jest dużo skrzyń. Bonus stage. Ten bonus stage był całkiem spoko. Dobra, to tu mam dwie skrzynki. Tu jest przejście. Easy. I tu jest... O, tu będzie ciężko się pewnie dostać. Ale po kolei. Tak się cieszę z niektórych tych przejść. Po kolei. Picobello. Najpierw tutaj polecimy, czyli lecimy do drugiego zejścia w dół. Tamtędy czy tu? Tu chyba będzie łatwiej, nie? Tędy. No, czyli tak, tak czy inaczej do drugiego zejścia w dół. E, I tam będziemy dalej się kierować mapą. No niestety mapa będzie grana w tym miejscu akurat dosyć często, dlatego że no nie wygląda to miejsce na zbyt e, ciekawie, jeśli chodzi o, um, o przemieszczanie się. Jest dosyć, e, dosyć toporne. Jest takie bardzo mocno rozbudowane. Ja nie mówię, że to jest źle, bo to bardzo fajnie, że e, są takie... Aha, czyli nie mogę. Do... Głupcze, coś, coś ty zrobił. Przecież to jest zejście. Coś ty zrobił najlepszego. Tu lecimy. Okej. Okay. Zostaw mnie. Chcesz się bić? O, ty to się możesz bić. Dobra, a jeszcze mam jakieś z slamem zabić? Ta, jeszcze jeden. Okej. Myślę, że to nie będzie nic trudnego. W ogóle tak. W prawo nie ma nic, to lecimy a w zasadzie daleko, daleko w lewo. Okej. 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 Tu będzie easy. Już teraz. Przeskakujemy. Jesteśmy u um, wariatki. Ona, jak ona się nazywa? El Tabai, która dała nam umiejętność w zasadzie podróżowania pomiędzy wymiarami, więc no nie jest aż taką wariatką, bardzo dużo nam pomogła. A z tobą co możemy zrobić? Mogę cię nalać? A to będzie... Nie mogę! On ma w nosie. Ohoho. Okej. Ale on miał mnie w nosie. Oż ty. Dobra, jako kurczak będzie łatwiej.
Ojej. Ojej, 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 ojej. Nie to! Nie to, not this, not this. Dobra, ale to będzie dużo łatwiejsze niż, niż inne sprawy. Uuu. Mm. Jako kurczaczek, patrzę sobie, okej. Przy przejściu, nie, jak, jak przechodzę w drugi wymiar, nie jestem w stanie e, użyć umiejętności. Hmm. Było dobrze, było dobrze, ale nie do końca. Pyk, pyk. Okej. Nie. Tu, okej, udało się, schodzimy, uciekamy. Nie, dobra, <laughs> odpalimy sobie save'a przede wszystkim. Ale brie, kolejny, e, kolejny, kolejny ciuszek. I czy tędy ja się przedostanę? Teoretycznie chyba powinienem tu do tej skrzyni. A, i bonus stage. Okej, to tak, to polecimy sobie tak. Tu w dół przede wszystkim. Nie mogę się tulać, nie wiem czemu, szkoda. Chciałbym spróbować. O, jeszcze się dałem trafić. Dobra. jedenaście hitów przy użyciu jednej umiejętności. Swoją drogą slama mógłbym użyć, tylko ono, to nie był przeciwnik do slama. Okej. Mamy wszystkie umiejętności odpalone, możemy sobie użyć. I ile potrzebujemy? dziewięć i pół tysiąca, no ale to wszystko. Wszystko zdobędziemy. Okej. Okej. Tu mapa. Dobra. Jest w pełni poprawnie. Przejdziemy, przejdziemy. O! Dobra. Jak teraz tutaj? A ja mogę tak to zrobić.
Mm. Dobra, ostrożnie. To nie jest nic trudnego. Trzeba tylko trochę uwagi. O właśnie. I skrzynia jest nasza. Oczywiście przechodzimy to jako kurczak. Teraz co dalej? Tu do góry i tu jest przejście, ok. Tu będzie długi lot, który też sobie za chwilę wykonamy. Najpierw oczywiście um, tu. Najpierw oczywiście pójdziemy do góry. Tu. Dobrze robię? Dobrze robię. Ok, i jeszcze wyżej. Dobry skrót. Jak dalej? Hmm. Przebijamy się. I okej. Ho, ho, ho. Dobra. Uuu. Nie, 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 nie. Dobra. Jeszcze raz. Na szczęście był save. Z podwójnym skokiem byłoby ok. Gdyby tylko to wypaliło. Tak, tak, tak. Nie udało się. Nie użył mi umiejętności. Ol, oj, Juan, bo się pogniewamy. No nie chciał. Eee... Okej. Dobra, już. Tylko tam po prostu trzeba bardzo szybko żonglować e, przejściami. Okej. Jak? Jak on się odbił od tego? Dobra, lecimy.
Dobra. Naprawdę trzeba bardzo szybko żonglować. To będzie ciężkie. Tu początek to jest bed... banał. Do tego myślałem, że to złapanie też nie będzie ciężkie, a jednak. Dobra, tu, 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 tu. To jest jeszcze łatwe. Okej. Jako kurczaczek w dół, zapiszemy oczywiście i wychodzimy tutaj. Jest tak, tu mamy wszystko teraz do góry, do, do przejścia. I są jeszcze, tu jest skrzynia jedna i tu też coś jest. Okej, no to, to jest to, co jesteśmy w stanie jeszcze zdobyć. A jak procentowo? W ogóle to się układa? dziewięćdziesiąt cztery procent, więc podejrzewam, że a, to, co tu mamy do zdobycia, to jest już tak naprawdę koniec. Ok, lecimy do góry. Do samego... A, nie możemy do samego końca. Cwanie, cwanie, bo jest jeszcze przejście. A to wystarczyło troszeczkę się opuścić i lecimy do, a, do otworzenia bramy, która jest tu. Cyk. Aha. Okej, czyli <laughs> będę tak wskakiwał od nowa kilka razy. No, gońcie się, naprawdę. Dobra, <laughs> będę wskakiwał. Nie będę, wystarczy, że po prostu użyję biegu. Okej. Nie. Całkowicie w drugą stronę. Ale dobrze, że mogę, dobrze wiedzieć, że mogę używać tych umiejętności a, w locie. Okej. Całkiem easy. To muszę przyznać, tu było naprawdę, naprawdę łatwo. Były gorsze miejsca. I teraz jak to wygląda? dziewięćdziesiąt... A, bo tu jeszcze jest skrzynia ze złotem, po którą nie mam pojęcia, jak się udać, ale po którą oczywiście się udamy. Dlaczego by, dlaczego by nie skorzystać z tego, skoro już tu jesteśmy, żeby faktycznie zdobyć wszystko.
Okej, tutaj. Zdecydowanie. Aha, i to jest to. Dobra, to wiecie co? Jeszcze zrobię jedną rzecz. A nie, bo tam jest zielone w sumie przejście. Tam nie ma nic, co by mogło mnie zabić. Mo- mogę się przemieniać? <laughs> Chore zwyrole. Ktoś, kto to wymyślił, to naprawdę <laughs> miał ułańską fantazję do tego. Dobra, wiecie co? Ja mogę w sumie robić tak. I... No... Tu. Okej. Udało się. Teraz jako kurczak musimy zeskoczyć. Rozwalić skrzynię i wyjść. I mamy sto procent. Takie bardzo ładne sto procent. To teraz jeszcze do Infierno, a, czyli mapą zagramy i musimy zejść tu w dół. Bo to musimy się kawał cofnąć. No ale dobra, mus to, mus to mus, cofniemy się, to nie jest żaden problem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu? Mogę iść tędy. No możecie sobie mnie ganiać, nawet nie mam chyba. Chociaż z drugiej strony, ile ja mam golda? cztery tysiące. Jeszcze zdobędę w sumie resztę golda. A, tak przynajmniej mi się wydaje, że powinno mi się to udać. Także lecimy dalej. Tu? Wolałbym górą. Wolałbym... Wolałbym górą, dlatego że byłoby łatwiej. Ale dobra, tu ja popełniłem błąd, dlatego że nie musiałem wcale zeskakiwać tak, jak ja to teraz zrobiłem, a mogłem po prostu przeskoczyć nad tym portalem, co też by było dosyć łatwe, gdybym tylko się a, lepiej ustawił. Moja wina, lecimy. Jeszcze raz. Hopsa, hopsa.
Okej, no właśnie, trochę później skok i jest jak najbardziej poprawnie. Tędy? Nie, górą. Górą Juan. W sumie do Infierno chyba mógłbym się tobą przenieść, prawda? Dokładnie. Bo tempo do Obsydiana chyba mamy całe. Także do Infierno a jesteśmy, może, możemy się tak przenieść i zobaczyć, gdzie coś... A to jest w ogóle sam koniec Infierno, to też nie wiem, czy to jest dobrze. A, tu jest wyjście, ale nie widzę wejścia. I tam też coś jest w lewo, okej. Okej. Tam jest w ogóle kurczak. No właśnie, lepiej by było chyba od góry się przedostać. No ale dobra. Nie można mieć wszystkiego. A tu jest w ogóle też droga w... do góry. A najpierw sobie uderzę tu. Lecimy tak i lecimy tak. Aha, dobra, to jest... sobie mogę tu walczyć, nie? No okej. Mogłem tam sobie walczyć do nie wiadomo kiedy, skoro ten jeden cały czas spawnował przeciwników, ale tu mamy drogę dalej. O, jest król kurczaczków. Chosen one. Hearing your... Uh, bird who must not be named. Precious golden egg. No tak, chcę zdobyć to jajko, tylko potrzebuję ku temu kapkę umiejętności. Dobra. Yy. Okej. Okay. A, co ja w ogóle zrobiłem? Dlaczego? To nie jest nic trudnego do ogarnięcia. Robimy tak. A, <laughs> jest. Trzeba w trakcie używania umiejętności. Dobra. Nie ta przemiana. Nie ten guzik w ogóle. Nie ten guzik. Okej. Dobra. Okej.
Jest, udało się. Czaszeczka jest nasza. Jeszcze szybko przełączymy. Przełączymy się, zapiszemy oczywiście. Dlaczego by nie? I tu będzie też dużo do przejścia. Tu, tu sporo jest pomijanych, okej. Mm, lecimy tak. Schodzimy. Dobry klik. Szkoda, że nie w tą stronę. Nie udało się, okej. A gdyby tak zrobić zupełnie inaczej, na przykład. O właśnie. Udało się, tak na styk, na styk, ale się udało. Dobra, lecimy tu. I pyk, pyk. Schodzimy. Dobra. Fajnie jest sobie porozwalać trochę przeciwników. Ok. Teraz tak. A tu mogę się zsunąć, dobra. A, zejdziemy w dół. Tak myślałem, że arenka. Któż by się spodziewał? Wiecie co? Zrobimy tak. Nie, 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 nie. A bo właśnie, wy przyzywacie ich, okej. Też nie jesteście przyjemni, no ale dobra. Dobra. Zaliczone? Zaliczone, zaliczone, zaliczone. Dobrze. Zaliczone, ale daleko jest do, mm, do save'a. I tak naprawdę mógłbym iść w dwie różne strony, co nigdy nie jest przyjemne. Okej, czyli tak, mogę tu iść do góry. Mm. Okej. To się udało. Dobra. Tu, żeby mieć później łatwiejsze przejście, które pewnie nie za prędko będzie użyte. Dobra.
W którą stronę? W tą. Okej. Tam coś jest? Nie. W sumie mogę was najpierw sprać, nie? Właśnie. Tak też myślałem. I co tu mamy w lewo? Dobre, dobre, dobre. Aha, i tu mamy ewentualny powrót. To wygląda, jakby byłaś ten do użycia. Gdzie ja jestem? Czuję się tak, jakbym ominął spory kawałek. Bo ominąłem. A nie mogę zejść, nie? Nie mogę. No dobra. Cyk. Okej. Lucza. Lecimy tu. Na pyrkę z przeciwnikami. O nie! Nie, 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 nie! Jak to się, jak to wyszło? Dobra. Okej. Myślałem, że jeszcze będzie jedna faza. No i kolejna faza z... Dobra. Okej. Okay. Tak to było. O, zapisało się, okej. Wiecie co? Skoro tu jest zapisane, to tu się z wami pożegnam i zaproszę was na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku ruszymy dalej w Inferino ze zwiedzaniem go i ze zdobywaniem wszystkiego, co tylko tu jest schowane. A tymczasem mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć wam miłego dnia, miłego wieczora, zaprosić was do zostawienia łapki w górę i komentarza, subskrypcji i dzwoneczka. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!